Trailer F C dwadzieścia sześć Ultimate Team siedemnaście godzin temu. Zobaczmy, co się tu dzieje, let's go.
Here's what's new in Football Ultimate Team for F C twenty-six. An ex
Eee, w ogóle, kurde, słyszałem, że to można dać po polsku i P L K D to czyta. Dało się troszeczkę z dźwiękową zmienić, ale to chyba nie da się tego. No nie wiem, nie mam tego. Wiem, że do tego pierwszego trailera to mogłem dać, nie? No to tam w sumie nie wiem, jak to wygląda. No dobra, no napisy po polsku wam dam i tyle.
Here's what's new in Football Ultimate Team for F C twenty-six. An exciting expansion of F U T's competitive structure with live events, including gauntlets and the return of tournaments, introducing more
Mhm. Okej, czyli to już mamy jakieś takie nowe tryby, live eventy, czy generalnie jakieś takie eventy na żywo. Dodatkowo jeszcze gauntlety i powrót, mamy powrót turniejów, tak? Także tryb turniejowy, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie, niewątpliwie jestem cieka-, yy, kurde, podekscytowany tym, że to weszło, tak? Ale jeszcze zobaczymy, jak to rozegrają.
ways to compete and earn rewards.
Okej.
A revamp of Rivals and Champs, including the
Okej, czyli zmiany w Rivalsach i mistrzostwach będą. No tutaj widzę na przykład... Generalnie widzę, że te me-, menusy też są troszeczkę przemodelowane, okej.
removal of qualifiers and the addition
O, no to jest... u-, słyszałem właśnie, że mają być całkowicie usunięte właśnie kwalifikacje, no.
and the addition of a second tier of Weekend League.
Okej.
Huge improvements
Okej, druga, że tak powiem, tura y, ligi weekendowej, czyli ten tryb Challengers. Mhm, okej.
Weekend League. Huge improvements to disconnects on draws, plus repeatable evos, and an overhauled game
Aha. Okej. Czyli jakieś zmiany dotyczące w-, wyjścia przy remisów, powtarzalne ewosy też mają być?
and an overhauled gameplay experience powered by community
A, no to to generalnie to już wiemy z trailera gameplayowego, tak? Czyli ten tryb kom-, kompetytywnego gameplayu, czyli ten taki szybszy, bardziej responsywny. No to już, o tym już było mówione.
feedback and tuned specifically for Ultimate Team.
Mhm, okej.
Let's kick off with live events, a new home for a variety of competitions, starting with the return of tournaments. Backed by
Okej, czyli generalnie, że tak powiem, ta zakładka live events, czyli te eventy, czyli te wydarzenia na żywo, no to z tym są związane te nowe tryby, tak? Czyli te turnieje, ten gauntlet ma być. Na pewno to będzie troszeczkę wyglądać jak te mecze towarzyskie dotychczas, tak? Ale no fajnie by było, jakby te tu było takie coś, że ten turniej można grać zawsze i dostawać jakieś nagrody, tak? Bo tu widzę, już jest na przykład ograniczenie wejść, tak? No dziesięć na dziesięć wejść, także no zobaczymy.
Backed by popular demand, tournaments are high-stakes knockout football at its best, with winners advancing and losers getting sent back to the lobby.
Okej.
Tournament matchmaking ensures you'll always face an opponent in the same round as you, guaranteeing intense matchups every step of the way.
No to wiadomo, no jak grasz turniej, no to będzie ci losować oponenta na tym samym poziomie, tak? No jak grasz finał, to grasz z finalistą. No to jest generalnie dobre w przypadku turniejów, nie? No w tych meczach towarzyskich to bywało różnie naprawdę, nie? Ten matchmaking też był taki, niby coś tam poprawili, ale zawsze miałem odczucie, że albo mam za łatwy, albo mam za trudny, nie? I to tak było, nie było nic pomiędzy, nie?
You'll compete for unique
To dobrze, że to będzie teraz zamknięte w ramach turnieju, nie? A nie w jakimś tam trybie meczów towarzyskich, który, których ten matchmaking jest, no, jak mówiłem.
You'll compete for unique, tournament-specific rewards and have regular opportunities to experience the intensity and glory of knockout football throughout the season.
Mhm. Okej, tam było jakieś zadanie na przykład związane z tym. Tam o zadaniach też słyszałem, że mają być jakieś przemodelowane, tak? No to, to jakieś zadania związane, no wygraj pierwszą rundę, żeby dostać jakąś paczkę. No wiadomo, no jakieś dodatkowe paczki, ale jak już mówię, fajnie, żeby to, żeby były takie tryby cały czas, które się by dało powtarzać. Jak już masz zagrane Rivalsy, jak już masz zagrane powiedzmy te Championsy, czy tam te Challengery nowe i powiedzmy będzie parę, na pewno będą też takie tryby, które będą miały ograniczenie, nie? Że na przykład możesz zagrać tam z pięć razy i na przykład to też już masz ograne, to żebyś miał jeszcze tryb, to już sobie możesz pograć, nie grindują z Rivalsów i jak, nie, jak chcesz sobie odpocząć od Rivalsów, żeby na przykład potestować sobie nawet jakichś zawodników, nie? Żeby był tryb cały czas jakiś dostępny, który można grać cały czas i dostawać za to nagrody, nawet to nie muszą być jakieś nie wiadomo jak mocne nagrody, ale żeby, żeby było to warte tego, tak? To by się przydało, bo no nie było takiego trybu, no albo mieliśmy Rivalsy, które były cały czas spocone, albo były Championsy i inne, że tak powiem, rzeczy, które były ograniczone ilością spotkań, tak? Także dobrze by było, żeby było takie coś, co można było grać w kółko tak naprawdę, nie? I żeby nie było tak spocone jak Rivalsy, żeby można było na przykład sobie jakichś prze- zawodników przetestować, coś takiego, nie? I na przykład jakieś ewolucje porobić. Dobrze by było, jakby ewolucję się dało w tym robić, nie? No bo jak musisz grać w Rivalsach, a jesteś w jakiejś topowej dywizji, no to kurde, ciężko mega jest, wiadomo.
Experience the intensity and glory of knockout football throughout the season. Gauntlets are a new live event designed to test your club depth,
Okej. Okej, czyli to jest o tych gauntletach, okej.
making every one of your players more important and challenging your ability to compete with different squads.
Okej.
Each gauntlet consists of a set number of matches. But here's the catch.
Okej, no tu jest na przykład trzy mecze, tak? No dobra.
You must use a completely new squad every single match.
A, to jest dobre, czyli, że tak powiem, no masz generalnie na przykład trzy mecze do zagrania, ale w każdym meczu musisz zupełnie innym składem zgrać. No, to jest dobre, bo to, że tak powiem, cię skłoni do tego, żeby na przykład grać innymi zawodnikami, tak? No to także to bardzo ciekawie wygląda, aczkolwiek no też zobaczymy, ile się będzie dało to grać, bo jeżeli będą jakieś limity co do tego, no to też tak różnie z tym może być, no ale spoko, bo to w końcu będzie jakiś powód, żeby mieć innych zawodników niż Mbappé, tam Neymar i tych topowych, nie? I tam będzie można sobie mie- będzie miało sens robienie na przykład takich S B C o zawodników, którzy nie są takie tacy totalnie meta, tak? Także zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to będzie ograniczone, ale bardzo fajny koncept generalnie.
Every single match.
Unlike tournaments, you won't get knocked out when you lose, but the more wins you get, the better your rewards will be.
Mhm. Aha, okej, czyli tutaj generalnie jak przegrasz, no to nie odpadasz, ale wiadomo, jak wygrasz więcej meczów, no to masz lepsze nagrody. Yy, okej.
Live events are also replacing and reinventing friendlies. Live events, including gauntlets and tournaments, can have squad requirements, house rules, and newly added entry requirements.
Okej. Aha, no to generalnie no to jest mniej więcej to samo, co w tych meczach towarzyskich, jeżeli chodzi o wymagania, tak? Czyli tam generalnie będzie mogło być jakieś wymaganie składu, że ma mieć na przykład pięciu zawodników z La Ligi, daj, dajmy na to, tak? Albo jedną ligą, no tu mamy na przykład, nie? Tutaj no to wiadomo, są jakieś trzy rundy, jako że to są turnieje typowe, no to, no to masz na przykład ilość rund, czy jakieś wymagania. No to na przykład pierwszy, kto tam strzeli dwa gole, ten wygrywa? No to, no to, to też może być ustalone. No i tu mówią, że jest nowe.
Newly added entry requirements,
Że tu są jakieś nowe wymagania dotyczące wejścia do tego, tak? Czyli na przykład no tu jest Challenger, czyli maksymalna dywizja szósta. No i tam na przykład musisz jakąś grupę zadań jeszcze zrobić, żeby w to wejść. Także no taki dodatek jeszcze.
allowing you to qualify for events by completing objectives, such as winning a qualifier tournament.
Aha, okej, czyli na przykład no tutaj niektóre eventy będą wymagać, tak jak w FIFA siedemnaście do FUT Champions by trzeba było jakiś turniej wygrać kwalifikacyjny, no to pewnie tutaj teraz będzie na przykład, trzeba też będzie wygrać jakiś turniej, żeby przyjść dalej na przykład, nie? I grać jakiś inny typ turniejów, okej.
We've also made big changes to Rivals and Champs based on your feedback.
Aha, okej.
Bounties are the first huge addition to Rivals.
Bounties, okej.
One-game objectives that pop up every few matches and give you a chance at immediate rewards.
Mhm.
Complete the challenge and you'll earn weekly reward points, accelerated progress, season pass points, or even packs. Bounties won't always be about the win, with challenges like score the first goal giving you a chance to earn rewards regardless of the match result.
Okej. A to spoko, nie? Bo generalnie problemem Rivalsów było to, że jak na przykład przegrywasz albo ten remis masz, no to masz takie poczucie, że generalnie straciłeś czas po prostu, tak? No a jak to będzie, no to będziesz miał taką większą motywację, żeby zostać w tym meczu, żeby coś zagrać i tak dalej, nie? Także spoko.
Checkpoints have also been improved to help players who felt stuck in difficult divisions,
Okej, zmiany generalnie w checkpointach, no jakieś takie limitowane checkpointy, okej.
with the addition of limited checkpoints, which allow relegation after a set number of losses.
Aha, czyli generalnie te checkpointy polegają na tym, tak gdzieś chyba było to widoczne. O, tutaj jest na przykład, tak? Możesz wygrać, zagrać dwa mecze, żeby zostać dalej dywizji, jak przegrasz więcej niż dwa, to chyba spadasz, coś takiego, no. No to spoko, bo też był ten problem, że na przykład gracze po prostu poszli za daleko i nie mogli się cofnąć, musieli czekać na koniec sezonu, bo nie dawali rady, nie? No a tutaj już jest to jakoś... Jeszcze i tak zobaczymy, jak to ogarną, bo to może być tak, że nie wszystkie te są li- limitowane i na przykład niektóre będą stałe, nie? No ale tak czy siak, no to spoko.
Which allow relegation after a set number of losses.
Okej.
We heard your feedback, and Champions Playoffs are no more.
In F C
Okej, czyli teraz już w ogóle playoffów nie ma. No dobra, no o ile wcześniej było te dziesięć, no to to miało taki sens, że mogłeś sobie jakichś grajków potestować, ale teraz, no to jak już, kurde, szczególnie na tym etapie, że musisz wygrać jeden mecz, żeby się zakwalifikować do FUT Champions, no to rzeczywiście te playoffy to nie mają sensu teraz, także no nic dziwnego, że je usunęli.
more. In F C twenty-six, you'll qualify for Champions directly by reaching a high enough division and earning Champions qualification points.
Aha, czyli po prostu musisz mieć punkty i daną dywizję, wtedy masz kwalifikację. No, no ale to też dobrze, że oni upraszczają niektóre rzeczy, tak? No bo dla gracza takiego jak ja, który gdzieś tam siedzi w tym dość długo, no to jestem w stanie się tutaj poruszać jakoś, nie? Ale na przykład nowy gracz, no to tak jest taki rozgardiaż, że nie wie, co się dzieje, nie?
And for those lower division players, we're introducing Challenges, a second tier of champions that allows people of different skill levels to experience the thrill of Weekend League.
Okej. Okej, czyli to jest taka po prostu liga weekendowa dla słabszych dywizji, <laughs> jednym słowem.
But don't worry, Champions will still be the pinnacle, with stiffer competition and better rewards.
Okej. Okej. No właśnie ciekawe, jak oni to rozegrają, tak? No bo też powinni dać takie coś, żeby nagrody w Championsach były rzeczywiście sporo lepsze niż w tych Challengerach, tak? Że nie było sytuacji, że na kto, przykład ktoś stoi w niższej dywizji Rivalsów, żeby sobie później rozjechać, rozjeżdżać wszystkich w tych Challengersach, nie? Bo tam na przykład nagrody nie będą się zasadniczo różnić, nie? No pewnie będzie to jakiś balans, jeżeli chodzi o te nagrody, ale też nie wiem, jak to będzie wyglądało, bo no nie oszukujmy się, no. E A tam próbuje cały czas ulepszać te nagrody i ulepszać i ulepszać, ale realnie te nagrody nie zawsze są warte tego i tak, tak? Także nie zdziwiłbym się jakby... <laughs> Jak, no to na pewno będą takie sytuacje, że ktoś na przykład sobie zostaje w dywizji szóstej, żeby grać te Challengersy, żeby mieć łatwiejszy motyw, nie? Te nagrody w Champsach muszą być sporo lepsze, żeby po prostu zostawianie w tych niższych dywizjach, żeby grać ten drugi tier ligi weekendowej nie miało sensu, tak? No bo jeżeli nagrody będą zbliżone, no to po co wbijać się do wyższych dywizji, grać FUT Champions, które będzie sporo cięższe, jeżeli chodzi o matchmaking, jak możesz zostać w niższej dywizji, grać sobie challengerów i, i mieć podobne nagrody łatwiej, nie? Także no zobaczymy.
We're building on our improvements in F C twenty-five regarding disconnects.
Okej, to to jakieś zmiany dotyczące disconnectów, dobra.
We know your stance and we agree. Players shouldn't be able to take wins away from you by quitting early.
No wiadomo.
We also know when these quits typically happen and when they're the most frustrating.
Okej.
Late in a game, after a red card, or before a penalty.
No tak, no pod koniec meczu, czerwona kartka, żółtą kartką, no to już w zasadzie było zmieniane w F C dwadzieścia cztery, tak? No tylko to jakieś ograniczenia sobie tam wymyślili, nie? Znaczy F C dwadzieścia pięć, co ja gadam.
after a red card, or before a penalty.
Okej.
In F C twenty-six, if the score is tied and your opponent disconnects in any of these situations, not just by the menu, but by any method,
No niesamowite, nie? Teraz nawet jak chłop wyjdzie z dashboardu, to zostaniesz wina za, yy, przy remisie, jeżeli chłop wyjdzie, nie? Jezu, jakie to było głupie wtedy, że żeby dostać wina, to chłop musiał wyjść przez menu, a wystarczy, że chłop wyłączy przez konsolę, przez dashboard, to już wina nie dostajesz. Jakie to było kurna głupie. To daj spokój. Wow, niesamowity update, nie? No teraz nawet jak wyjdzie z dashboardu, to dostajesz wina. Co ty gadasz? Niesamowite. No W A, kurna.
you will receive the win.
Dobrze.
Evolutions are changing based on your feedback as well.
Okej.
In F C twenty-six, some Evos will be repeatable, similar to how it works with S B Cs and objectives.
Mhm. Aha, czyli powtarzalne ewolucje. No spoko, tak? Bo mieliśmy wcześniej na przykład takie sytuacje, gdzie na przykład były dwie takie same ewolucje i były dodane jako osobne, tak? No to teraz, no to też będzie można to uprościć, że po prostu jest jedna ewolucja, ale można zrobić na przykład dwa razy czy trzy, nie? I na przykład wrzucić dwóch różnych albo trzech różnych grajków, tak? No to dobrze, że oni te menusy upraszczają, bo one są strasznie skomplikowane, tak? Dla gracza, który tak nie jest z tym zaznajomiony, to ja to widzę, że ludzie praktycznie o jakieś takie naprawdę no nie są się w stanie odnaleźć w tych menusach, tak? No ja widzę na streamach, jak ludzie pytają o różnorakie rzeczy, tak? No bo po prostu te menusy są skomplikowane, no nie bójmy się tego powiedzieć, no cholernie są skomplikowane, no. Nawet dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o menusach F C dwadzieścia tam pięć czy sześć, czy tam cztery, czy tam wcześniejszych, nie? No bo generalnie, no jak już mówię, no jak ktoś tam gra w to codziennie po parę godzin, no to jest w stanie się w tym odnaleźć, no ale jak ktoś gra tak z doskoku raz na jakiś czas, to tam pewnie ma mindfuck totalny, nie?
Cosmetic Evos will now also stack, and you'll be able to maintain the look of some Evos so you can still boost the players' ratings without losing existing visuals.
Okej. Okej, czyli generalnie ewolucje niekoniecznie będą zmieniały rzadkość, tak? No zobaczymy, no.
Players' ratings without losing existing visuals. The Ultimate Edition comes with one extra Evo slot, meaning you'll be able to
A to mi się nie podoba, nie? Że żeby mieć dwie ewolucje naraz, to musisz kupić Ultimate'a, to mi się bardzo nie podoba. Bo to oczywiście jest pay to win, nie? I to jest zamykanie robienia dwóch ewolucji za pay to winem, no to jest głupie, nie? Wiadomo, no pewnie na pewnym etapie też, yy, że tak powiem, ci, którzy dostali zwykłą, też będą mogli robić dwie, nie? Ale no tak czy siak, no żeby robić dwie ewolucje naraz, to musisz zapłacić, nie? No nie podoba mi się to, no nie oszukujmy się, no.
Evo two players at once from the very beginning of the year. We know these details matter, and each will make the Ultimate Team experience better. But the most fundamental change, and the one you've been the most vocal about, is gameplay.
Okej.
Ultimate Team now has its very own gameplay experience called Competitive Gameplay.
It's tuned to maximize three things: responsiveness, consistency, and control.
Płynność, konsekwencja i kontrola. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to są trzy rzeczy, których najbardziej brakowało w Ultimate Team w gameplayu, nie? Grając aktualnie w F C dwadzieścia pięć, gra nie jest płynna, absolutnie nie jest konsekwentna i nie czujesz kontroli, szczególnie grając w defensywie, także no fajnie, nie? Fajnie, jakby to naprawili.
And it's designed to deliver the fast, dynamic, and attacking football you've been asking for.
Okej.
We mentioned quicker passing, more fluid dribbling, fewer A I blocks and tackles, fewer bounce backs, and more responsive animations in our gameplay deep dive.
Generalnie no to to już zostało spełnione w tych patchach gameplayowych, tak? Czyli generalnie szybsze podania, szybsze animacje. No dobrze, dobrze, tak? No bo generalnie no czuć, tym bardziej jak teraz to ogłosili, że nad tym pracują w F C dwadzieścia sześć, to jak teraz grasz w F C dwadzieścia pięć, to jeszcze bardziej widzisz, jakie te animacje czasem są po prostu zabugowane i jak to jest mało responsywne, tak? Także o tym gameplayu rzeczywiście było wspomniane w wcześniejszym trailerze, tak? Także to jest po prostu przypomnienie tego, ale tak czy siak wygląda ciekawie, nie? I zachęca, no <laughs> nie, nie oszukujmy się.
But there are even more ways competitive gameplay is tuned for player control and responsiveness.
Okej.
You'll see fewer goals from keeper rebounds. Although this happens in real life, we know it's a frustrating way to concede, and it feels
No to, to, to przypominają tak, że na przykład no mniej będzie odbitek, no ale te odbitki rzeczywiście, ja ostatnio sobie grałem U Champions po trzech miesiącach i ja pierdzielę, jakie tam czasem głupie gole wchodzą, to, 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 to jest głupota, nie? Przez te odbitki właśnie wszystkie, kurde, nie? W ostatnim FUT Champions, gdzie to trzeba zagrać piętnaście meczy, no to tak pięć, to na pewno miałem takich debilnych goli, przynajmniej pięć, ale to myślę, że nawet ten, o czym ja mówię, no pewnie macie więcej nawet takich przypadków, no nikogo tym nie zdziwię, nie?
concede, and it feels out of your control. That's the exact feeling competitive gameplay is aimed at addressing. Player stamina is also being treated differently. As your players tire, they'll remain just as explosive and agile, but only when you're controlling them,
A, okej, no to, to, to już też było wspominane wcześniej. Generalnie jak kontrolujesz gracza, on się zachowuje, jakby miał sto staminy. No to generalnie jest spoko, no bo to po prostu nagradza jakieś takie manualne akcje.
to reward active defending and player switching.
Dokładnie.
One-touch passes are also more responsive.
Okej.
Now, passes can sometimes be triggered in as little as one frame before
O Jezu, tak, to mnie też irytowało, nie? Na przykład jak grałem U Champions i ja chciałem sobie szybką klepę zrobić, nie? Pyk, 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 nie? A tu nagle e, podaję do Sorlota, naciskam podanie, on czeka trzy sekundy, żeby podanie zrobić, bo animacja mu się, kurde, nie wygenerowała, nie? Kurna mać.
receiving the ball, making your players more reactive to split-second decisions you make.
No trochę zjebałem, bo nie dałem na... bo dałem tiki-takę na Leao, a w sumie mogłem na Sorlota, no a jak miałeś, no rzeczywiście jak masz ten playstyle tiki-taka na plusie, to te animacje zazwyczaj też szybciej działają, tak? Także fajnie, jakbyś nie potrzebował playstylu, żeby szybko podawać, nie? Nawet kosztem jakiejś tam po prostu jakości tego podania, ale też bez przesady.
Each of these changes makes the game feel more responsive and encourages you to be in control, which is the feeling we want you to have when you play Ultimate Team this year.
Okej. No to jest potrzebne, bo generalnie no aktualnie grając tę grę to czujesz, że nie masz kontroli, tak? No jeżeli to, to poprawią, no to po prostu będziesz się czuł sprawiedliwiej grając tę grę po prostu. No wiadomo, że no, nie unikniemy jakichś takich totalnych z czapy sytuacji, no jednorożce nie istnieją, wiecie, o co chodzi, nie? Ale no żeby te uczucie braku kontroli tak trochę zmniejszyć, to będzie dobrze, nie? Trochę zmniejszyć, no nawet więcej niż trochę.
Team this year. Ultimate Team is about you, the players you love, your tactics, your favorite modes, the choices you make as you play. And we hope that by expanding F U T's competitive structure with more ways to compete, improving core parts of the F U T experience, and introducing competitive gameplay, that you'll feel in control, on and off the pitch.
Okej.
Look out for more F U T info in the pitch notes right after this.
Okej. No dobra, no to to już jest końcówka tego, nie? Także no generalnie, no omówienie jakichś takich nowych rzeczy w Ultimate Team, spoko. E, przejdźmy sobie do patch notesów może od razu, nie?